Witam wszystkich w kolejnym odcinku serii Creature Conflict Wojny Klanów. Celem naszej dzisiejszej misji będzie zdobycie garnizonu. Musimy zniszczyć bobrowe żeremia i pokonać wszystkich wrogów. Naszą nową umiejętnością jest wycie, dzięki któremu wszyscy członkowie naszej drużyny w następnej turze zadawają podwójne obrażenia. Wskazówki i fabuła, tradycyjnie. W tej misji nasza drużyna będzie składać się już z dwóch członków. Wybieramy, jak nasza postać ma wyglądać. Nadajemy imię, kupujemy broń i zaczynamy. Przejdę tą misję, czyli zdobycie garnizonu i misję, w której muszę zdobyć smoczą łzę. I przejdziemy już do świata pustynnego, czyli planety Sfory. I tutaj jest taki jakby podest. I na tym podeście znajduje się dodatkowe życie i
Taste my
taka umiejętność, dzięki której możemy wybierać członków z naszej drużyny. Na przykład chodzimy nim, a jeżeli włączymy tą umiejętność, możemy wybrać kogoś innego. Na przykład to się przydaje, jeżeli chcemy wybrać kogoś, kto jest bliżej celu. No niestety trafił. Świat bagienny i pustynny to nie są zbyt trudne, dlatego że wszędzie naokoło jest woda. W świecie techników wszędzie jest lawa, więc jeżeli skoczymy, to będzie już koniec. Pozamiatane. A w świecie lodowym nie będzie aż tak dużo misji z lawą, ale za to będzie tam dużo ukrytych pułapek. Na przykład te, które wybuchają i będą niewidoczne, bo w świecie techników wszędzie leżą wybuchające tostery, więc to widać, ale w świecie lodowym niektórych broni w ogóle nie, niektórych pułapek w ogóle nie widać.
I to koło, które tutaj widzieliśmy, więc tak. Tutaj jest, przy tej broni jest takie jakby koło i to jest wyłącznik. Jeżeli na niego na przykład wejdziemy lub go zniszczymy, to wtedy automatycznie wyłączam broń i ona nic nam nie zrobi. Ale w świecie techników broń i wyłącznik wygląda prawie tak samo, tylko że wyłącznik ma takie, bije od niego jakby takie czerwone światło, a od broni białe. Więc jeżeli się o tym nie wie, można się pomylić. Tak, to co dostaliśmy, tą bronią, którą dostaliśmy, jest bazuka. Rakieta biologiczna, znaczy. Tą broń, którą mamy na razie, nie jest zbyt skomplikowana i nie zadaje zbyt dużych obrażeń. Ale naprawdę w kolejnych misjach coraz dalej broń będzie coraz dziwniejsza i coraz silniejsza. Na przykład Sfora będzie mieć taką broń, która będzie... Po prostu jeżeli chcemy jej użyć, to musimy wystrzelić racę we wroga, którego chcemy zlikwidować, i automatycznie po 2 sekundach przylatuje śmigłowiec, który zrzuca na przykład pociski, na przykład bomby, które się palą, bomby, które wybuchają i bombę jądrową. Tak więc jest to bardzo potężna broń. Może ona zniszczyć naraz kilku przeciwników. Te planety są dość ładne. Ładne osady. Dosyć miła atmosfera, bo nie wygląda to jakoś strasznie albo ponuro. A ścieżki dźwiękowe na tych planetach są też dosyć imponujące. Na przykład muzyka, która się pojawia w świecie pustynnym, jest bardzo ładna i można powiedzieć, że jest relaksacyjna. Dlatego, że możemy się przy niej zrelaksować i ma takie miłe brzmienie.
Ta gra ma tryb wieloosobowy, ale w internecie na żadnych forach, ani w YouTubie nie ma żadnych filmików, które by pokazywały, jak wygląda gra na multiplayerze. W Google Grafika jest chyba tylko jedno zdjęcie, które to pokazuje, ale niewiele ono tłumaczy. Dlatego gra ma bardzo dobrą ocenę 4,5 na 5, dlatego że jest to wysoka ocena. I nie wiem, dlaczego tak mało o tej grze piszą.
No, I'm not here. I didn't do anything.
Yippee! Yippee!
Get our nectar now!
Jeżeli ktoś grał na grze wieloosobowej lub wie, o co tam chodzi, może o tym porozmawiać na moim forum. Nieraz zdarza się tak, że jakby nasz przeciwnik się zacina i chodzi w tą i w tą stronę i nie zada nam żadnego obrażenia. Na przykład teraz. Nie strzelił ani razu. No, są to takie błędy gry, ale bardzo przydatne. Jeszcze dwóch wrogów do pokonania. Mam nadzieję, że mi się uda.
No, I'm not here. I didn't do anything. Poison ivy, poison ivy! Poison ivy, poison ivy!
Mwah! Yarr! It burns!
Celność dobra. Trafić w taką szparę to naprawdę nie jest tak łatwo. Bo na poziomie łatwym zawsze trafią, ale
No, I'm not here. I didn't do anything.
zawsze trafiają tak, że
Silver bullets, anyone?
niezbyt mocno nas zranią.
Strong enough.
Na poziomie trudnym trafiają za każdym razem i zadawają nam maksymalne obrażenia. I udało się. Teraz wystarczy tylko... Warto biec też tam i zebrać złoto, które tam jest. Nie wiem, czy uda mi się w kolejne misje pokazywać w jednym filmiku, więc będą się one mogły składać z jednego lub dwóch filmików, ale to nie jest nic takiego strasznego. Przydaje się też zwiększenie zniszczeń. To chyba działa tylko w pierwszej turze i dzięki temu zniszczenia są większe. Wybuchy i inne.
Say hello to my little friend.
Udało się. O, ale niestety się zabiłem, ale to nic. Jeżeli któryś członek naszej drużyny zginie, wtedy nic się nie dzieje. W następnej misji i tak się odradza. Wszystko. Misja zakończona sukcesem. 150 zł to jest dosyć sporo. No i statystyki. To jest nasza ostatnia misja, czyli Smocza Łza. Musimy zdobyć Smoczą Łzę. Zobaczę, czy statystyki się zmieniły. Tutaj mamy statystyki i ranga. Na przykład szczęśliwy. Nie wiem, o co tutaj chodzi, ale te statystyki są dosyć pomocne i przydają się. Wiem przynajmniej, co zrobiliśmy. No i tyle. Na tym kończę i do zobaczenia.